Harda Horda Kielce 2019, tym razem trochę o skarpetkach. Agata, widzę, że kilka nowości Support Sport wprowadził. Przede wszystkim to, co tutaj widzimy na górnej półce, prawda?
Tak.
Czyli dosyć ciekawie wyglądające. No i oczywiście pewnie kilka nowych wzorów z klasycznych skarpetek. Możesz opowiedzieć coś na ten temat?
Tak, mogę opowiedzieć. Staramy się zaspokoić gusta wszystkich klientów i tych, którzy lubią skarpetki bardziej kolorowe i tych, którzy stawiają na klasykę. Klasyka w naszym wydaniu nie musi być nudna, stąd pomysł na nową fakturę. Cała stopa skarpetki jest nadal taka sama, natomiast zmienił się cały ściągacz. To jest propozycja dla klasyków, ale którzy jednak wolą coś innego.
Okej. A jeśli chodzi o pozostałe?
Wszystkie pozostałe modele składają się w zasadzie w każdej parze jest skarpetka nie do pary.
Aha.
Dla przykładu na jednej skarpetce mamy tukana, na drugiej paski. Staramy się, żeby było kolorowo, żeby było inaczej, żeby kolorystycznie spełnić i oczekiwania, i gusta wszystkich klientów. Mamy wzory bardziej klasyczne, jednokolorowe, dwukolorowe maksymalnie, typu żyrafa. Mamy też skarpetki z pieskami. Także myślę, że dla każdego znajdzie się coś ciekawego.
Oczywiście wersja jest to uniwersalna, tak? Szosowcy i MTB.
Tak, jest to skarpetka długa. Mamy w planach jeszcze inne pomysły. My cały czas słuchamy naszych klientów i chcemy spełniać ich oczekiwania. Planujemy zrobić krótszą skarpetkę. Mam nadzieję, że tak jak nowa faktura będą też naszym sukcesem.
Rozumiem, że jesteście nastawieni tylko i wyłącznie na rowery, czy macie jakąś kolekcję dla biegaczy? Oni raczej preferują właśnie krótsze skarpetki.
Dlatego między innymi myślimy o tym, żeby zrobić krótszą skarpetkę. Myślimy o triatlonistach, myślimy o biegaczach.
Mhm.
Sami uprawiamy różne dyscypliny. Ja trochę siłowni, mąż kolarstwo, stąd też pomysł na kolarskie skarpetki. Ale z kolei brat Bartka biega i też biega w naszych skarpetkach, także w zasadzie można powiedzieć, że to są skarpetki do każdej dyscypliny.
Da się również w tych wysokich biegać, tak?
Tak, da się.
Okej, wielkie dzięki za informację.
Dzięki bardzo.